Przygotowując projekt na konkurs naukowy, zastanów się, czy nie chcesz go opatentować. Przede wszystkim patent jest swojego rodzaju potwierdzeniem unikalności rozwiązania, dającym również wyłączność na produkcję, tudzież na licencjonowanie. Dlatego ja osobiście postanowiłem taki wniosek złożyć. Mimo że coś takiego od zawsze kojarzyło mi się być zarezerwowanym dla ludzi wyższych sfer, ludzi bardziej doświadczonych ode mnie. Tymczasem opatentować swój pomysł można nawet, gdy nie ma się skończonych 18 lat, chociaż procedura jest wtedy delikatnie bardziej skomplikowana. Generalnie temat patentowania jest dosyć długi, jednakże postaram się tutaj skondensować najważniejsze informacje i przedstawić je na moim przykładzie. Mój projekt, który przedstawiłem na konkursie naukowym E(x)plory, dotyczył stworzenia takich lusterek motocyklowych, które automatycznie dopasowują się do pozycji motocyklisty. Obecnie lusterka w motocyklach są statyczne, wyregulowane do tej jednej standardowej wyprostowanej sylwetki, także im bardziej motocyklista się pochyli, tym mniej w nich widzi. Dlatego ja postanowiłem stworzyć taki system, który automatycznie dopasowuje pochylenie lusterek do aktualnej pozycji, jaką przybiera motocyklista, aby ten posiadał idealną widoczność w każdej sytuacji. Jeśli chodzi o sam proces patentowy, to przede wszystkim ważny jest fakt, iż nie patentujemy idei, lecz jej implementację. Innymi słowy, nie opatentujemy wszystkich lusterek, które automatycznie dopasowują swój kąt do pozycji motocyklisty, tylko ten nasz konkretny system, który sprawia, że lusterko dopasowuje się do kierowcy, który my właśnie stworzyliśmy. Druga bardzo ważna sprawa to fakt nowości. Opatentować możemy tylko coś zupełnie nowego, coś, czego jeszcze nikt inny nigdzie nie prezentował ani nie stworzył. No właśnie, i co to w praktyce znaczy? Jeżeli stworzysz coś naprawdę innowacyjnego, na przykład, nie wiem, maszynę do teleportacji, następnie zaprezentujesz w jakiś sposób jej sposób działania na targach, w konkursie, mediach czy gdziekolwiek indziej, to już nie będziesz w stanie czegoś takiego patentować, bowiem stracisz ten bardzo ważny czynnik, aspekt nowości. Możesz jednak na konkursie lub targach powiedzieć, że stworzyłeś system do teleportacji bez ujawniania zasady działania, czyli tak naprawdę zdradzisz ideę, a nie implementację, którą przecież się patentuje. Także tego stanu nowości nie utracisz i wciąż będziesz miał tak zwaną zdolność patentową, będziesz mógł owy wniosek złożyć. Dlatego, jeśli Twój projekt na E(x)plory jest naprawdę unikatowy, najlepiej myśl o patencie już teraz, ewentualnie udaj się na konsultację do prawnika, który doradzi Tobie, jak wiele możesz upublicznić, aby po prostu nie stracić tej możliwości na patent. Poszukajcie w internecie, na pewno znajdzie kogoś, kto zgodzi się na bezpłatne konsultacje. Na koniec powiem krótko o samej procedurze patentowania.
Najpierw wszystko zaczyna się od stworzenia tak zwanego wniosku o patent. Możemy go złożyć tylko raz, nie wolno go poprawiać, dlatego bardzo warto tutaj zaangażować kancelarię, aby profesjonalista napisał zastrzeżenia w odpowiedni sposób. Następnie należy złożyć ów wniosek i teraz dróg jest tak naprawdę kilka. Możemy złożyć wniosek tylko w Polsce, w Europie lub w tak zwanym trybie PCT, który obejmuje 148 państw, czyli można właściwie mówić, że jest to wniosek niemalże globalny. Oczywiście im tryb bardziej rozszerzony, tym jest oczywiście droższy. Jednakże jest tutaj bardzo miła niespodzianka. Wniosek możemy złożyć tylko w Polsce, następnie mamy rok czasu na rozszerzenie i liczyć oczywiście się będzie data złożenia wniosku w naszym kraju, a to ona tak naprawdę nas chroni. Przez ten rok możemy na przykład znaleźć inwestora czy też sponsora, aby owy wniosek rozszerzyć. Jeżeli chodzi o koszty, największe oczywiście pochłaniają kancelarie. Jeżeli się dogadamy, jesteśmy w stanie zapłacić kwotę od bodajże jakichś 3000 do 10, jednakże samo złożenie wniosku w Urzędzie RP to koszt jedynych 500 do 800 zł. Po złożeniu takiego wniosku patent dostajemy dopiero po okresie od 2 do 5 lat, przy czym najważniejsza jest data złożenia wniosku, bo to ona daje nam ochronę naszego wynalazku.